Święty Archaniele, który stoisz przed obliczem Bożym, proszę, otocz mnie swoją opieką i ochroną. W chwilach lęku, niepewności i trudności bądź moim przewodnikiem, pomóż mi dostrzegać Bożą obecność w moim życiu. Archaniele, stróżu mojego życia, prowadź mnie przez ciemności, aby moje serce zawsze było pełne światła. Niech Twoja siła i mądrość pomogą mi zrozumieć Bożą wolę i realizować ją z odwagą i pokorą. Broń mnie przed złem widzialnym i niewidzialnym, oddal ode mnie wszelkie pokusy i zakusy złego ducha. Strzeż mojej duszy i ciała, aby moje kroki zawsze podążały drogą prawdy i sprawiedliwości. Proszę Cię, bądź moją tarczą i światłem, aby moje dni były pełne pokoju, nadziei i miłości. Niech przez Twoje wstawiennictwo Bóg obdarzy mnie łaską, która umocni mnie w wierze i doprowadzi do życia wiecznego. Święty Archaniele, módl się za mną i prowadź mnie każdego dnia przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.